Lublin jest przykładem bardzo ciekawego miasta, to znaczy miasta, które zostało trochę odbudowane, trochę nie. Zatem na przykład na Starówce mamy kamienice, które są odbudowane, są bardzo ładne, są nowe, a tuż obok stoją takie walące się z zabitymi deskami oknami, no w zasadzie wydmuszki, a nie kamienice. Główną ulicą do Bramy Krakowskiej chodzą tłumy ludzi, a czasem, kiedy zejdzie się na bok, i to naprawdę niedaleko na bok, można zobaczyć bardzo fajne miejsca, bardzo fajną architekturę, na przykład ten Pałac Potockich, który jest 20, może 30 metrów od głównego turystycznego szlaku Lublina. Dlatego kiedy chodzicie po różnych miastach, nieważne czy to będzie Lublin, czy to będzie Warszawa, czy to będzie Kraków, schodźcie na boki z utartych szlaków, bo można tam zobaczyć naprawdę coś fajnego.